Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Po raz kolejny na Drutarni. Tym razem dwa razy spławik. Długościówka i bat. Ładny jaziek, nie?
Tamten, a nie zrobiłeś zdjęcia temu.
Karasia nagramy później.
Dobra, dawaj.
A teraz ładny jaź, no.
Włóż tutaj, bo jak daleko się
Nagranie z Erykiem, prawda?
będzie żył, to,
Prosto do takiej ryby.
żył, to się go puści. Trzeba gdzieś tego wyjść na...
No ryba. Uj, łum... Ja to tutaj nie mam w ogóle zasięgu nigdy. Ani jednej, ani dwóch.
Trzeba wyjść gdzieś na ten i... Musi, musiałbyś wyjść tu gdzieś na ten i...
Teraz tu do Dawida wejdą, jak zacznie wyciągać zaraz jakieś karpiszony, to...
Dobrze.
Tak, kurde. Symulacja na Drutarni, nie? Sym...
No nie, powiem ci, nawet swoje, swoje złapałem już na Drutarni.
Symulacja. No, ja tutaj zacząłem przecież łowić, jeżdżenie po tych, nie? I tutaj akurat płoci to tutaj nałowiłem sporo, nie?
Ja to złapałem. Że to pierwsza życie, pierwsza życie na spinning, pierwsza złapałem okonia. W ogóle pierwsza.
No ja okonia tutaj złapałem w zeszłym roku największego osiemnaście centymetrów, nie?
Ja trzydzieści po to już mam.
No, a w tym roku rekord swój okoniowy pobiłem dwadzieścia pięć. Trafiłem ładnego okonia. Ej, weź, bo Dawidowi... A nie, dobra. Coś mu tak jak gdyby prowadziło, ale... Ale chyba nie. Chyba nie dzisiaj.
Co?
Mówię, że dzisiaj mu raczej nie weźmie już. <laughs> Już limit dzienny wyczerpał jedną płoć. Nie, ale sporo tych płoci, ale to się nie opłaca nic tych jazi, a to się nie opłaca nawet na to,
Łowić.
no, oka za bardzo nawet zwrócić.
Kurde, będę sylwetkę wziąć.
Oj, oj, oj. I jeszcze jedna nieduża ryba do wody musi wrócić. Ale coś ogólnie nam bierze, nie? O, tam coś ogólnie nam się ruszyło w tej miejscówce, a gdzie? A jest, dobra, jest spławik od bata.
Zaraz podejdą po linie, ale...
Dzisiaj bardzo dużo brań, ale no to wszystko jest tej wielkości co teraz, to się nie opłaca nawet tego ani nagrywać, ani nic, więc...
Staraj znowu.
No karaś ładny, ale tak to nie ma sensu tego nagrywać. O. Strasznie nisko ten spławik od bata stoi, nie? Nie wiem czemu on tak, aż tak nisko stoi. Ej.
Chyba, chyba sprawdzę po większym, która jest godzina?
Siódma zdaje się.
Po większym gruncie chyba zobaczę, bo, bo ta, tu bardzo spływa i, i tylko ta płoć jest na tej głębokości.
To tutaj już zaprowadziły.
Tak, już chyba nam nawet ta płoć nie została. Dużo tych ryb, ale to nie ma sensu nagrywać tego. O. Taki ładny, spory karaś. Też się trafił na bata. Ale to dzisiaj za bardzo dużej ryby nie ma do połowienia. No ale co no, no jakby nie patrzeć, to trochę żeśmy tych yy, płoci żeśmy trochę połowili, nie? Nieduże te płotki, ale coś żeśmy zawsze połowili, a ten karaś jeszcze wszedł te jazie jakieś. Nie jest źle. Jakieś tańce na wodzie mi ten spławik odstawia. Ciekawe, czy się linki nie zainteresowały. Mówię, że która jest godzina?
Pół do ósmej.
No to już taka pora, jakby patrzeć wczoraj, to taka pora z wieczora, że to tak powiem, że już...
No. A, dzisiaj nie będziemy do dziesiątej siedzieć. Do dziewiątej, bo przed dziewiątą się zbierałem. No dzisiaj to będą tutaj się zjeżdżać tego. Że tam samochodów to nie tego zostawimy.
No tak, dziś... Dzisiaj tak, ale teraz do, do dziewiątej jest czas, to mam...
No. Nie będą na widoku samochód.
I co, nic nie obiadło? Są te robaki, czy...
Nie,
Za dużo, za dużo drobnicy dzisiaj i chyba... Chyba zrezygnujemy z y, sypkiej zanęty, no. Chyba się przestawimy na... Yy, na yy, łowienie przy obsypywaniu kukurydzą i, i ciętą rosówką.
nie, nie. Nie, to większe.
Ale coś widzę właśnie zaczęło, zaczęło coś pykać.
A weszło większego coś.
Może jeszcze na jakiegoś bonusa się załapiemy. Może się jeszcze załapiemy na jakiegoś bonusika. Hmm.
Daj.
Kolejny gigant dzisiejszego połowu, nie? Kolejny rekord z dzisiejszego łowienia.
No bo widzę, że
Drobna rybka weszła. No i dzisiaj to jest dzień, dzień pod znakiem płoci, nie? Nie za dużej w większości, ale płoci. Coś też większego było. Nie ma ogromnych tych, no i takie podsumowanie tego łowienia to, to szału nie ma.
porzucić trochę tego, to już przychodzi.
No przychodzą przy zanęcie.
Trzeba zostawić, trzeba zostawić tak po ósmej może gdzieś to przyjdzie więcej.
Mogłoby coś przyjść, nie obraziłbym się. Jedna większa ryba jeszcze. Karaś była... No nie zacięte niestety, ale... Zarzuć znowu i może...
Nie, albo, albo wiatr.
Ale nie wiem, podejrzewam, że to branie było, bo...
No, bo wiatr tego
Rzuć, może będzie jeszcze raz, no.
fala dużo tego.
Zobaczymy.
Fala może płaci.
No ale niechby chociaż jeszcze taka... No jak jest jakiś ruch, to przycinaj, bo to te płotki się mogą zażerać i... Jakby chociaż te płotki weszło, nawet mniej ich, ale niechby były większe, takie dwudziestki, to by to fajnie wyglądało.